Jeszcze kilka lat temu nie wiedzieliśmy o istnieniu w Układzie Słonecznym jakiegokolwiek obiektu spoza jego obszarów. Najnowsze badania pokazują jednak, że być może w obłoku Oorta takich obiektów jest więcej, niż mogliśmy przypuszczać, a ich liczba może nawet przewyższać liczbę obiektów z naszego własnego kosmicznego podwórka. Pierwszy w historii obiekt pochodzący spoza obszarów naszego układu planetarnego to oczywiście słynna Oumuamua. Wyjątkową planetoidę odkrył Robert Weryk, kanadyjski astronom z Uniwersytetu Hawajskiego. Po raz pierwszy zaobserwowana została 19 października 2017 roku dzięki panoramicznemu teleskopowi i programowi stałej systematycznej obserwacji nieba Pan-STARRS 1, które znajdują się w obserwatorium położonym na Hawajach na szczycie Haleakala. Kolejnym obiektem przebywającym zza granic Układu Słonecznego jest kometa Borisow, która zaobserwowana została 30 sierpnia 2019 roku przez Giennadija Borisowa, astronoma amatora rosyjsko-ukraińskiego pochodzenia. Jak opisywał sam odkrywca, zobaczył w kadrze swojego teleskopu obiekt, który poruszał się w trochę innym kierunku niż pozostałe główne obiekty w pasie planetoid. Po tym jak zmierzył współrzędne obiekty oraz przewertował całą masę danych Minor Planet Center, okazało się, że do tej pory nikt go nie zauważył. Po określeniu podstawowych parametrów komety i wstępnych obliczeniach okazało się, że zmierza ona w kierunku Ziemi i może stanowić zagrożenie. Późniejsze badania dowiodły jednak, że kometa w żaden sposób nie zagraża naszej planecie oraz to, że powstała w innym układzie planetarnym, z którego została wyrzucona w przestrzeń międzygwiezdną na skutek bliskiego przejścia w pobliżu jednej z planet swojego macierzystego układu. Przynajmniej tak nam się wydaje. W najnowszych badaniach dotyczących tego typu obiektów dwóch astronomów z Harvard Smithsonian Center for Astrophysics, panowie Avi Loeb i Amir Siraj, przedstawili obliczenia, na podstawie których stwierdzili, że gości z innych układów planetarnych jest znacznie więcej, niż sądzono do tej pory. Badania wykonane zostały w oparciu o wnioski wyciągnięte z obserwacji komety Borisow. Naukowcy podkreślają jednak, że takie badania obarczone są dość dużym marginesem błędu, ale nawet biorąc pod uwagę ten fakt, wyniki wskazują na to, że w obłoku Oorta obiekty spoza Układu Słonecznego powinny być w większości. Na myśl nasuwa się od razu pytanie, skoro jest ich tak dużo, to dlaczego zaobserwowaliśmy dotąd tylko dwa takie przypadki? Według badaczy odpowiedź jest bardzo prosta. Są zbyt daleko i nie dysponujemy jeszcze odpowiednio rozwiniętą technologią, która umożliwiłaby ich rejestrowanie. Wszystkie te obiekty miałyby znajdować się na zewnętrznych krańcach Układu Słonecznego w tak zwanym obłoku Oorta. Jest to sferyczna, prawdopodobnie chmura, luźno związana grawitacyjnie ze Słońcem, składająca się z pyłu, drobnych okruchów, planetoid oraz komet. Szacuje się, że obłok Oorta znajduje się w odległości od 300 do 100 tysięcy jednostek astronomicznych.
Co w przeliczeniu na kilometry daje odległość od około 45 miliardów aż po zawrotne 15 bilionów kilometrów. Dla przypomnienia jednostka astronomiczna, czyli średnia odległość Ziemi od Słońca wynosi około 150, znaczy wynosi 150 milionów kilometrów. Ogromna odległość od Słońca sprawia, że do znajdujących się tam obiektów dociera bardzo mało światła i nawet większe obiekty jak komety czy planetoidy są praktycznie nie do wykrycia. Odbijają go zbyt mało, bardzo ciężko jest je zauważyć. Teraz naukowcy czekają z niecierpliwością na możliwość prowadzenia obserwacji przy pomocy teleskopów nowej generacji. Pozwoli to potwierdzić wyniki aktualnych obliczeń. Jednym z takich urządzeń będzie naziemne obserwatorium Vera Rubin w Chile. Będzie ono prowadzić ciągły przegląd całego nieba widzialnego z Ziemi i skupiać się przede wszystkim na badaniach ciemnej materii i energii, dokładnym mapowaniu drogi mlecznej, inwentaryzacji i katalogowaniu obiektów w Układzie Słonecznym oraz obserwowaniu astronomicznych zjawisk przejściowych. Obserwatorium jest w trakcie budowy od roku 2015, ale zbliża się już ku końcowi prac. Główne zwierciadło jest już gotowe, a pierwsze obserwacje planowane są na końcówkę roku 2022. Warto też zastanowić się troszeczkę nad obłokiem Oorta, bo jest to dosyć fascynująca część Układu Słonecznego, chociaż cały czas jest on hipotezą i nie został jeszcze potwierdzony obserwacyjnie. Mamy poszlaki, nie mamy dowodów. To znaczy różnego rodzaju długookresowe komety, które mogą przybywać z obrzeży Układu Słonecznego, wskazują na to, że faktycznie taki obiekt w Układzie Słonecznym może się znajdować daleko za pasem Kuipera, który okala niejako te zewnętrzne planety Układu Słonecznego, kończąc na Neptunie, no a generalnie już Pluton, Charon, który obecnie, o Plutonie mówię, nie jest planetą, jest częścią i składową tego pasa Kuipera. Zobaczmy, jak daleko się to znajduje. Wygenerujemy sobie puls światła, ale najpierw zmniejszyć musimy prędkość upływu czasu. Niech to będzie jakieś 6 minut, może coś koło tego na sekundę. I teraz generując puls światła ze Słońca, zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało. Otóż bach, poszło bardzo szybko, minęło Ziemię w około 8 minut. Lecimy sobie dalej, Jowisz, a za chwilę Saturn. Tutaj już oczywiście mamy za chwilę godziny świetlne, a puls światła, jak widzicie, rozchodzi się z naszej perspektywy coraz wolniej. No oczywiście prędkość jest ta sama, ale odległości są olbrzymie, więc zanim ten krąg doleci do pasa Kuipera, no cóż, upłynie sporo wody. Zostawmy na chwilę ten nasz puls i zobaczmy, gdzie tutaj wszystko się znajduje. O, więc właśnie, popatrzcie sobie na te wszystkie tutaj znajdujące się obiekty. Eris, Sedna. Sedna nas interesuje z jednego powodu. Chciałbym odpalić sobie tutaj orbity O i właśnie o to chodzi. Sedna znajduje się blisko Słońca, ale jej aphelium, czyli najbardziej oddalony punkt na orbicie słonecznej, znajduje się mniej więcej w odległości 900 jednostek astronomicznych. Przypominam, jedna jednostka astronomiczna około 150 milionów kilometrów. Także możecie sobie przeliczyć, jak daleko sięga aphelium, najbardziej oddalony punkt na orbicie Sedny. Puls świetlny, jak widzicie, jeszcze bardzo, bardzo, bardzo długo nie doleci nam do tego miejsca, a pas Kuipera składający się tak naprawdę z dwóch pasów zaczyna się jeszcze dalej. No właśnie, mamy hipotetycznie wewnętrzny pas Kuipera, który jest trochę gęściej wypchany materią, i zewnętrzny pas Kuipera, który mniej więcej masą może dorównywać pięciokrotności masy Ziemi, a obiekty w nim położone, czyli różnego rodzaju komety, różnego rodzaju planetoidy, pył i tak dalej, oddalone są od siebie średnio o dziesiątki milionów kilometrów, a więc bardzo, bardzo, bardzo rzadki pas różnego rodzaju kosmicznej materii. Znajduje się on w odległości około 2000 jednostek astronomicznych. Szacuje się od 2000 do 5000 jednostek astronomicznych. Gdyby to były 2000, no to powiedzmy 100 jednostek byłoby gdzieś tutaj, przepraszam, 1000 jednostek byłoby gdzieś tutaj, więc gdzieś dopiero tu zaczynałby się wewnętrzny pas Kuipera. A jeśli sięga tych 50 tysięcy jednostek astronomicznych, to kończyłby się gdzieś tutaj. No, nie mówiąc o tym, gdzie kończyłby się, gdyby faktycznie było to 100 tysięcy jednostek astronomicznych. Tymczasem ja mówię już całkiem długo. Pamiętajmy, że upływa około 7 minut w ciągu sekundy, a ten puls światła jest wciąż bardzo, bardzo, bardzo daleko. Pamiętajmy, że ten okrąg się rozszerza i będzie nam się zbliżał coraz wolniej do tego punktu, z naszej perspektywy oczywiście tutaj obserwatora. Więc niestety zabrakłoby nam tutaj programu, a właściwie czasu, żeby w tym tempie czekać na dotarcie tego pulsu. Przyspieszymy sobie jeszcze czas. Więc jak widzicie, gdybyśmy chcieli wysłać sondę do tego właśnie obiektu, tego obłoku Oorta, no to jeśli światło zajmuje to tak długo, to nie ma o czym mówić tutaj, jeżeli chodzi o sondy kosmiczne. I ten obłok Oorta to jest druga granica Układu Słonecznego. Pierwszą, jaką możemy sobie ustalić, no to jest oczywiście granica wpływu wiatru słonecznego, która kończy się dużo wcześniej niż obłok Oorta. Natomiast obłok Oorta byłby w tym przypadku właśnie taką grawitacyjną granicą Układu Słonecznego. Więc właśnie tutaj znajduje się to nasze kosmiczne śmietnisko, to urobisko, czy też właściwie gruzy i śmieci powstałe po budowie Układu Słonecznego. To, czego nie zebrało Słońce, To, czego nie zebrały planety, to czego nie zebrały ich księżyce, planetoidy wewnątrz Układu Słonecznego, w naszym zasięgu w pasie głównym i w pasie Kuipera, te wszystkie pozostałości tworzą właśnie obłok Oorta, który jest takim bardzo niestabilnym gruzowiskiem, a wręcz możemy wymieniać się różnego rodzaju materią z innymi obłokami Oorta, jeśli te oczywiście też rozciągają się przy sąsiednich gwiazdach. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Zapraszam na Insta Astrofazy, na Astro Chillout, nasz drugi kanał i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!